Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Ola Czapiewska, jestem nauczycielką i szkoleniowcem metody Pilates, a dzisiejszy odcinek taki bardziej tutorialowy, ponieważ będziemy rozkładać na czynniki pierwsze ćwiczenie teaser na reformerze w serii Long Box. I to ćwiczenie, uwierzcie mi, że na tym sprzęcie jest nie lada wyzwaniem. Także zapraszam do oglądania. Pierwsze co, to ćwiczenie teaser pewnie bardzo dobrze jest Wam znane z maty, gdzie tak naprawdę musimy użyć już wielu połączeń w naszym ciele, więc jest to naprawdę game changer, ale na reformerze tak naprawdę to ćwiczenie wchodzi na zupełnie inny wymiar, na zupełnie inny poziom, ponieważ reformer nie pozwoli nam oszukiwać w tym ćwiczeniu. Jeżeli nadużywasz zginaczy bioder, nie masz połączenia Twoich ramion z najszerszym grzbietu, z pasem właśnie górnych żeber, jeżeli Twoje centrum nie działa, jeżeli masz słabe mięśnie wokół miednicy i nie masz zbudowanej siły w tyłopochyleniu miednicy, to nie zrobisz tego ćwiczenia, nie wejdziesz w tę pozycję. I właśnie fajnie jest sprawdzać to, jak ćwiczymy na macie, wchodzić na reformer i właśnie sprawdzać, czy już jesteśmy w tej poprawnej technice, bo właśnie reformer nam o tym od razu powie. I żeby też nie robić czegoś takiego, że wchodzimy na reformer, nie jesteśmy w stanie zrobić tego ćwiczenia, załamujemy się już za każdym podejściem, nastawiamy nasz umysł na to, że tego nie zrobimy, to pokażę Wam takie dwa rozłożenia tego ćwiczenia, takie dwie opcje, które Wam pozwolą również wykonać to ćwiczenie na reformerze w takiej wersji bardziej zmodyfikowanej, uproszczonej, ale już będą Wasz układ nerwowy przygotowywać do tej konkretnej pozycji przy użyciu pasków, przy oporze sprężyn i na też tym miękkim materacu czy na longboxie, który zaraz ustawię. Czas zrzucić klapki i ustawić sprzęt. Ustawianie sprzętu zawsze rozpoczynamy od ustawienia ilości sprężyn. Przy teaserze tych sprężyn mamy jedną sztukę, więc zostawiam jedną sprężynę środkową. Ściągam footbar na dół. Stąd przechodzę sobie do tyłu. Biorę mój box, akurat muszę sobie w takiej pozycji go za uchwyty chwycić i ustawiam go na tak zwany long box. Co to znaczy? Co to znaczy long box? Mamy dwa ustawienia boxa, long box i short box. Long box to jest wtedy, kiedy właśnie box jest wzdłuż reformera, zgodnie z jego frame ramą, a short box, no to ustawiamy, od razu Wam pokażę. Headrest musi powędrować na dół i przekładamy ten box za shoulder bloki. Jest short box, czyli w poprzek ramy reformera. No ale my jesteśmy dzisiaj zainteresowani tą konfiguracją, tym ustawieniem, więc wrócimy sobie do niego. Przed teaserem warto w orderze zrobić ćwiczenie backstroke, które jest wcześniej. Backstroke robimy na dwóch sprężynach i jest to ćwiczenie, które już przygotowuje nasze centrum do tego, by było dobrze zaktywizowane i pomagało nam wejść w tę pozycję teasera. Jest to trudne ćwiczenie pod kątem również choreografii, bo tam trzeba zapamiętać i skoordynować ruch. Natomiast warto jest, kiedy myślimy o teaserze, już zrobić te ćwiczenia, które są wcześniej w orderze, aby ciało dobrze do teasera przygotować. Ok, mamy setup, mamy konfigurację, jeszcze ustawiłam headrest do góry, wszystko się zgadza. W jaki sposób wchodzę do teaser? No to myśląc o tym, że będę się ustawiać do backstroke'a, tranzycja, wejście w pozycję wygląda następująco. Łapię sobie uchwyty już za sobą, za pośladkami. Ustawiam moje dłonie z tyłu na longboxie. Jestem trochę krótkim ciałem. Wchodzę stópką na footbar, druga w fałeczce i pośladki układam z przodu boksa. Siadam sobie kością krzyżową tak, żebym wylądowała zupełnie na początku. No, w backstroke'u byłabym w takiej pozycji, a w teaserze już jestem w pozycji otwartej. Trochę się tutaj podciągnę do góry. Ok, no im bardziej jesteśmy na brzegu ustawieni, no to tym jest trudniej, bo mamy mniej podparcia tego materaca. Longbox też jest <laughs> mięciutką tutaj pianką, więc trzeba się napracować, żeby dobrze balansować ciałem. No i pokażę Wam wersję podstawową, w sensie wersję taką ostateczną, wejście do teasera. Oczywiście mamy dużo jeszcze wariacji w tym teaserze, ale wejdę sobie z tej jednej pierwszej. I teraz kolejną. Wchodzę do pozycji, zobaczcie, setki, którą tak naprawdę zaczynałam prawie, że mój order. I z tej pozycji setki wchodzę cała do góry, sięgam najwyżej jak mogę ramionami i nogami. Mój kręgosłup jest w kształcie C. Otwieram troszkę klatkę piersiową i schodzę w dół, kolejno odkładając kręgi kręgosłupa, sukcesywnie opuszczając nogi, ramiona. I jak wzrok stopy sięgną tego samego poziomu, zakańczam ćwiczenie. Jeszcze jeden raz. Tu czuję, że już jestem połączona z reformerem, że w najszerszym grzbietu będę ciągnąć ramiona wzdłuż moich bioder. Unoszę jednocześnie stopy na wysokość wzroku, głowę w górę. Tu. Teraz mocno pracuję moim centrum, jakby w kontrze, w opozycji do moich ramion i do moich nóg. Sięgam ramionami, sięgam nogami, ale brzuch, całe moje centrum głębokie, jakby kieruje się w głąb do kręgosłupa. Tu jest dużo wariacji, możemy sobie opuszczać ramiona, unosić w górę, możemy zrobić krążenia ramion.
To są później już wszystkie wariacyjne ćwiczenia, krążenia nóg i tak dalej, i tak dalej. I znowu wracam w dół. Często widzimy u naszych klientów, że nie jest w ogóle możliwe wejście z tej pozycji trochę w pozycji extension do setki, a potem do teasera. No i co można zrobić? I z czego to wynika? No to wynika to, tak jak mówiłam wcześniej, z tych wszystkich kwestii, które teoretycznie Wam <laughs> wyłożyłam na początku. Zdyszałam się. Ale wynika to również z braku siły i mocy w mięśniach wokół naszej miednicy w pozycji tyłopochylenia. I my tak naprawdę do tych pozycji już zaawansowanych, advanced, potrzebujemy zbudować tę siłę tyłopochylenia i z pomocą przychodzą nam inne sprzęty w systemie oczywiście, przykładowo jak spine corrector, który ma to takie zagłębienie i wymusza niejako kształt round i tyłopochylenie miednicy, bo inaczej nasze nogi by tam nie pracowały. Więc warto jest przepracowywać sobie pozycję teasera właśnie na spine correctorze. Ale pewnie jak już zauważyliście, podniosłam footbar do góry. Co mam tutaj na celu? To będę chciała tą dźwignię nóg troszeczkę zmniejszyć. Będę miała ułożone nogi na footbarze i w ogóle najpierw podzielę jakby tą pracę, że zapracuję górą ciała, połączę te ramiona z najszerszego grzbietu, z tego połączenia, wyjdę sobie górną częścią w zgięcie, utrzymując tą miednicę i nogi ciężkie na razie w pudle, w boksie oraz na footbarze. Więc zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Wracam do pozycji. Tu już troszeczkę może inaczej wejdę. Hop, hop. Kość krzyżowa. Ciach, ciach. Jestem. Ok, trochę myślę, że do góry. Dobra. No i zbieram jednocześnie ręce do bioder, wzrok w stopy, czyli to będzie ta pozycja. I teraz nie będę unosić nóg, ale staram się brzuch dolny zostawić najdłużej jak się da w pudle. Najdłużej jak się da. Pójdę sobie tu, nacisnę nawet trochę jakby stopami w dół, brzuch żebra in, barki w dół, klatka otwarta. Pcham rękoma w paski, pcham nogami w dal, bo to jest ważne, ten two-way stretch, żeby wygenerować, a brzuch głęboki cały czas odkłada dolne plecy ciężkie w boks, w pudło. Nie włączam tu na razie dźwigni nóg, tak? Czyli podzieliłam troszeczkę części mojego ciała. Jeszcze raz sobie wejdę.
Być może będzie taki moment, że tu się zatrzymam, popchnę talerze biodrowe głębiej w siebie i pchając talerze biodrowe uniosę nogi, opuszczę. Ale pcham te talerze biodrowe świadomie. Mocny point w stopach. Point w stopach jest ważny, by te dolne plecy były bardziej otwarte i wydłużone, nie sztywne. Odłożę stópki i wracam, wracam, wracam. Być może to połączenie spowoduje, że na kolejnym razie, <laughs> nawet nie będziecie wiedzieć kiedy, wasi klienci nagle podniosą wszystko do góry z powrotem i wrócą w kontroli w dół. To jest pierwsza rzecz i naprawdę jest bardzo fajna, żeby używać jej, żeby już programować nasz umysł, jak najbardziej przybliżać tę pozycję do tej docelowej. Ale jest jeszcze druga wersja i to jest wersja, <laughs> którą pokazała mi jedna z kursantek rocznego szkolenia i wykorzystam ją tutaj, zainspirowana właśnie tą wersją mojej kursantki. Czyli zobaczcie, ściągnęłam long box, ściągnęłam footbar na dół, kładę się <laughs> na plecy. Tu taką przerwę między shoulder blokami chcę sobie zrobić. Ręce z boku, ściągam je do boków ciała, patrzę na stópki. I co tutaj się dzieje? Jest trochę inny wektor działania z pasków. On nie jest tak wysoko, nie muszę ich wyciągnąć tak wysoko, bo jak jest to na longboxie, no to mam dłuższą drogę do pokonania, by ten górny pas mojego ciała, górny powerhouse zrobił większą robotę. Tu mamy mniejszą robotę. I znowu hop, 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 hop. Pójdę tu. Ciach. Ok. I wrócę wolno w dół. Także też fajna opcja, bardzo mi się ona podoba. Jestem ciekawa, co Wy na to. I czy macie jakieś swoje sposoby na teasera? Jeżeli macie, koniecznie podzielcie się nimi w komentarzu. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was inspirujący. No i zobaczymy się na kolejnych nagraniach. Do zobaczenia, buziaczki. Pa!